Jestem obecnie szóstym pokoleniem. Zrozumiałem, że to, co robimy od dwustu dwudziestu lat, to jest nasze dziedzictwo i trzeba to kontynuować. Mm, tworzenie naczyń to jest coś, tak, jest na tyle magiczne, że tak jakby odlatujesz. To jest coś w stylu takiej medytacji. To jest, że niby się skupiasz, ale też i masz czas na regenerację umysłową, że tak powiem. Mój prapra pradziadek kiedyś przybył tu z Czarnej Wsi, z, z Knyszyna do Czarnej Wsi Kościelnej i założył tą całą wieś ogólnie, można powiedzieć, bo od niego to się wszystko zaczęło. To wszystko się we mnie długo przetwarzało, pewnego dnia po prostu zacząłem robić to tak praktycznie e, dla rozrywki, po prostu uczyć się zacząłem, e, ale pewnego dnia po prostu zrozumiałem, że, że to jest jednak ma sens y, robienie tego dalej, kontynuowanie i się tym zająłem. Mówiąc prosto, y, zrozumiałem, że to, co robimy od dwustu dwudziestu lat, to jest nasze dziedzictwo i trzeba to kontynuować. Ważnym faktem jest to, że ja w głębi siebie czułem, że muszę to kontynuować, że powinienem to kontynuować i po prostu miałem takie parcie, że no bo patrzyłem na mojego stryja, że robi, tym się zajmuje i że trzeba zastąpić, żeby to kontynuować, przede wszystkim, żeby to rozwinąć, nie? Pierwszego naczynia tak naprawdę ciężko określić, bo to każdy zaczyna tak samo praktycznie, od jakichś prostych kubeczków albo miseczko kubeczków, trudno to w ogóle nazwać. Później się przechodzi dalej do kubków, butelek i tak dalej, i tak dalej. No, moim największą satysfakcją, jeśli chodzi o początki, to było wykonanie małej buni takiej, bo, bo bunia jest jednym z trudniejszych naczyń do wykonania, ale to, to nie było, że to był początek, to było już trochę pracy było nad tym. Bunia jest naczyniem e, okrągłym z małym dzióbkiem. Bunia kiedyś służyła do przechowywania e, mocnych alkoholi, wody i, i czasami oleju. Tradycyjne formy to jest łodyżka, do, która niegdyś służyła do przechowywania mleka, e, dzbanek do przechowywania wody bądź innych napoi, e, dwojak, który niegdyś służył do, do, do transportu, do przechowywania, do przenoszenia pokarmów, e, gar, który kiedyś służył do gotowania na ognisku. E, Jeszcze była szabasówka, która kiedyś była naczyniem zamawianym e, głównie przez Żydów u nas, bo była stosowana na szabas i też do transportu pokarmu. No jest jeszcze tego trochę. Jak dotychczas glinę wykopywaliśmy z naszej kopalni na polu. E, Sami ją przetwarzaliśmy, mieliliśmy ją w maszynie. Dzisiaj ja, zajmując się tym garncarstwem, planuję glinę kupować, ponieważ chcę wprowadzić syntezę pomiędzy tradycją a nowoczesnością, gdyż dzisiaj tradycją jest robienie tradycyjnych wzorów naczyń, a nowoczesnością jest szkliwienie. I to jest taka teza i antyteza i ja planuję wprowadzić taką syntezę, aby robić tradycyjne wzory naczyń yy, szkliwione od środka. Wiem, że naczynia szkliwione yy, mogą być sprzedawane nie tylko w sklepach, ale też mogą być wykorzystywane w, resta- w restauracjach. Yy, a druga sprawa, że chodzi właśnie o tradycję i kulturę. Czasy się zmieniają i ogólnie dzisiaj yy, ludzie są znacznie bardziej są e, zafascynowani e, ceramiką szkliwioną. E, bo to wiadomo, to jest kolorowe, to jest ładne i rzuca się w oczy. E, jednakże na ceramikę, na ceramikę tradycyjną też jest coraz większe zapotrzebowanie, gdyż ludzie chcą wracać do tego, co było i przede wszystkim do tego, co polskie. I też to zaczyna ich coraz bardziej interesować. To są nieliczne jednostki, jeśli chodzi o zainteresowanie, jak to powstaje. Większość ludzi po prostu się tym zachwycają, jeżeli się podoba, bo widzą, jak to, jakie, że to ładne, że to jest fajne. Przede wszystkim też to, że to jest polskie, że to jest polska produkcja. To też bardzo ludzi zachwyca i że takich ludzi jak my jest dzisiaj mało. To, to też szczególne takie wzbudza refleksję w ludziach. Ceramika siwa powstaje na zasadzie redukcji, czyli zamknięcia dopływu tlenu do pieca. Jest to proces, w którym ceramika zmienia swój kolor z biskwitowego, czyli takiego koloru skórnego, coś pomiędzy skórnym a pomarańczowym, na właśnie taki czarny, siwy, szary. I ceramika siwa w czasach P R L u od lat pięćdziesiątych do końca osiemdziesiątych była sprzedawana na wagę klejnotów, można by powiedzieć, bo było bardzo duże zapotrzebowanie na to.
A jak to teraz wygląda?
Dzisiaj ceramikę siwą pamiętają tylko ludzie nieco starszej daty, yy, jeśli chodzi o, o spotykanie jej na, na swojej drodze życiowej. Młodzi nie mają o tym zielonego pojęcia, chyba że jest to osoba, która się naprawdę interesuje tym głęboko. Póki co tylko jedną taką spotkałem. Ceramika siwa przyciąga swoim, swoją prezencją, bo no ma coś takiego w sobie, bo ceramika siwa nie jest taka jednolita, ona ma w sobie takie, no coś takiego, że właśnie, że się błyszczy, że ona jest taka inna i, i nie jest właśnie pokrywana szkliwem, co jest najciekawsze. Ja zrobię wszystko, żeby to wyprowadzić na wierzch, co będzie, nie chcę zapeszać. Mm, mam nadzieję, że będzie lepiej, bo chcę też y, zacząć sprzedawać wszystko w internecie.
I rozprowadzać to na rynek międzynarodowy.
Właśnie jest zainteresowanie z zagranicy?
Jest zainteresowanie duże, tylko ludzie przede wszystkim nie wiedzą, gdzie szukać. Ja osobiście mam kontakt z dziewczyną ze Stanów Zjednoczonych, z którą chcę nawiązać współpracę. Teraz przyszedł kryzys, kryzys ekonomiczny, który nas otacza. No ale jak się trochę poluzuje, to na pewno nawiążemy współpracę ze sobą. Nakręcałem replay sceny z filmu Uwierz w ducha. Krótki pięciominutowy filmik krótkometrażowy, który jest to takie powtórzenie tej sceny właśnie z tego filmu Uwierz w ducha, gdzie tam Demi Moore z Patrickiem Swayze tam kręcili naczynie. Generalnie zaczęło się od tego, że wszyscy turyści, którzy przyjeżdżali do nas, zawsze mówią, że uwierz w ducha, uwierz w ducha. Wszyscy, wszystkim się tylko to z tym kojarzyło. A taką kropkę na T postawił pan Tomasz Kammel w programie Pytanie na śniadanie, bo e, <laughs> powiedział do swojej koleżanki Marzeny, że może usiądziesz tutaj z Rafałem, ty będziesz Demi Moore, on będzie Patrick Swayze. Film ma mieć e, e, i, i ma klimat taki e, słowiański, bo to ma być e, ukazanie też po części klimatu słowiańszczyzny. E, bo też mi bardzo zależy, żeby, żeby to odrodzić nasze rodzimowierstwo w Polsce, bo jest, o tym bardzo ludzie zapominają. Moim zdaniem każdy, każdy rękodzielnik, nie tylko garncarz, jest swego rodzaju takim magikiem, czarodziejem, bo to właśnie ja dostrzegam magię w tym, że nawet każdy garncarz ma swój styl tworzenia naczyń. Nie ma, że będzie dwóch takich samych garncarzy na świecie z takim samym wzorem naczyń. Każdy będzie miał swój styl i każdy będzie się czymś różnił, każdy garncarz od drugiego.